Uwaga, na końcu tego wideo konkurs, więc oglądajcie do końca. Temat, który chciałem dzisiaj poruszyć, jest poważny, dotyka nas wszystkich, a historia, o której Wam dziś opowiem, była omawiana już wielokrotnie na YouTubie czy poza nim. Mam jednak wrażenie, że warto przedstawić ją ponownie i porozmawiać o tym, jak ona przekłada się na naszą obecną sytuację, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak może zakończyć się historia walki z koronawirusem. I co sprawia, że mam pewne wyobrażenie tej przyszłości, ano to, że podobną walkę z pandemią już przerabialiśmy. Zapraszam Was do 2005 roku, do gry World of Warcraft. We wrześniu tamtego roku w tej grze online twórcy udostępnili dla graczy nową część gry, Zul'Gurub, w której postacie graczy, tworząc wspólnie sporą grupę poszukiwaczy przygód, ruszali do walki z wrogiem. Jednym z nich był skrzydlaty wąż Hakkar the Soulflayer. Hakkar atakował w dość specyficzny sposób i chodzi mi tutaj oczywiście o jeden szczególny atak, który dał nazwę tej niesławnej pandemii w WoWie. Chodzi oczywiście o czar Corrupted Blood. Widzicie, Corrupted Blood, zatruta krew, była atakiem, który stopniowo zmniejszał liczbę punktów życia postaci, a oprócz tego mógł przenosić się z postaci na postać, z gracza na gracza, zupełnie tak jak wirus. I nie byłby to może aż tak duży problem, gdyby nie pewien błąd programistów. Widzicie, osoba zarażona Corrupted Blood miała tracić życie tylko przez kilka sekund. Tak się niestety nie działo. Czar trwał. Mało tego, był zdolny przenosić się poza pole bitwy na świat zewnętrzny. Przeskakiwał nie tylko z osoby na osobę, ale jak się potem okazało, również na zwierzęta graczy, na ich bestie służące do szybszego poruszania się, a także na postacie niezależne NPC. Jak nie trudno się domyślić, z tej całej gromady trudno było uratować i wyleczyć wszystkich. Zaraza rozprzestrzeniała się bardzo szybko i pomimo usilnych prób ratowania sytuacji trwała tydzień. Na początku padły niskolevelowe, niskopoziomowe postacie, te, które miały mało życia, słabsze jednostki. Nie mogły przetrwać w zarazie zepsutej krwi. Potem często odwiedzane przez postacie graczy miejsca zamieniły się w pustynię. Ludzie woleli unikać skupisk innych postaci, żeby tylko się nie zarazić. 3. Wysokopoziomowe postaci zaczęły organizować punkty lecznicze, do których można było podejść i się wyleczyć, mimo że już wtedy na ulicach WoWa w grze leżały wszędzie trupy i szczątki zmarłych postaci. Czy pomogło?
Ech, po czasie, gdy sprawa już ucichła, naukowcy zaczęli badać cały incydent, szczególnie pod kątem epidemiologicznej dynamiki społeczności, no i doszli do kilku bardzo ciekawych wniosków. Okazało się, że wśród graczy była grupa osób, które świadomie wkraczały na zarażony teren bardzo szybko, teleportowały się tam albo tylko zaglądały na chwilę, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja, a potem uciekały stamtąd i zdawały relacje innym. Często jednak to oni nieświadomie albo półświadomie stawali się zarażonymi i roznosili tę chorobę dalej, podobnie zresztą jak te wysokopoziomowe postaci, które leczyły innych, oferowały swoje usługi, pomagając innym graczom przetrwać dłużej. One też były często zarażone, wydłużały tę epidemię dalej, no i powodowały zarażenia wśród innych graczy. Byli też w końcu i tacy, którzy świadomie wysyłali swoją postać, żeby zaraziła się tą plagą i taką zarażoną postacią szli w rejony, gdzie zaraza jeszcze nie dotarła, kontaktowali się z graczami, którzy byli zdrowi i świadomie roznosili zarazę. Takich graczy nazywamy grieferami. To są ludzie, którzy czerpią przyjemność z tego, że inni mają gorzej. Ale w prawdziwym życiu takie osoby chyba nazwalibyśmy bioterrorystami. Co jednak najgorsze to to, że jak się potem okazało, największą przyczyną zarażeń nie byli sami gracze per se, a informacje, błędne informacje, nieprawdziwe informacje, które szerzyły się na różnych forach internetowych i mówiły o tym, jak radzić sobie w tej dobie plagi. Te informacje były niesprawdzone, były nieprawdziwe i dezinformowały tak naprawdę graczy i to powodowało, że oni coraz bardziej eksponowali się na kontakt z wirusem. I powiedzcie mi teraz, czy ta cała historia nie jest podobna do tego, co mamy teraz? Masa fake newsów i głupich łańcuszków, pseudospecjalistów wypowiadających się na najróżniejsze tematy i wplatających w to teorie spiskowe. Generalny bałagan informacyjny, a i prawdziwi griferzy też by się znaleźli. I tak ja wiem, ja wiem, że gra to nie jest prawdziwe życie, że w grze możesz sobie pozwolić na wiele różnych rzeczy, które nie możesz sobie pozwolić w prawdziwym życiu. Na przykład umieranie, da. Ale mam nadzieję, że widzicie te podobieństwa pomiędzy plagą i epidemią w World of Warcraft, a tym, co mamy teraz, szczególnie jak ludzie podchodzą do epidemii i jak się w niej zachowują. W porządku, odpowiedzmy sobie zatem na pytanie, jak to wszystko może się zakończyć. W WoWie zakończyło się to tak, że po silnych próbach naprawienia błędu, gdy zginęło 4 miliony postaci, Blizzard po prostu się poddał, wyciągnął wtyczkę i zresetował serwery.
I oczywiście my nie możemy tego zrobić, ale wiecie, kto na całym incydencie zepsutej krwi w WoWie wyszedł najlepiej? Ci, którzy wtedy nie grali w grę. Ich w ogóle ten problem nie dotyczył. I wydaje mi się, że tak samo jest u nas. My najlepiej, tak sądzę i głęboko w to wierzę, najlepiej wyjdziemy z tego cało jako jednostki, jako społeczeństwo, gdy trochę przestaniemy grać w te gry społeczne i uczestniczyć w życiu społecznym takim, jakie znamy je na co dzień, a po prostu zostaniemy przez jakiś czas w domu. I teraz zmienimy trochę ton tego filmu, bo ktoś mógłby zapytać: hej, no dobra, ale co ja mam robić w domu przez ten cały czas? Przecież no zwariować można. Uwaga, mam dla Was odpowiedź. Ministerstwo Cyfryzacji oraz Fundacja Teatrikon, a także inne organizacje realizują właśnie projekt Grarantanna, który skierowany jest do młodych osób, które powinny siedzieć w domu. Na stronie grarantanna.pl znajdziecie szereg akcji przygotowanych specjalnie dla Was w ten trudny czas, w tym zagadki historyczne i logiczne, sesje gier RPG, webinary z ciekawą wiedzą, a także projekt, który chciałbym Wam polecić najbardziej, czyli inicjatywę Edukatywni, której chodzi o to, że jeśli masz mniej niż 19 lat, jesteś uczniem, możesz podzielić się swoją wiedzą szkolną, robiąc live'a na Facebooku, a następnie takiego live'a udostępnić właśnie na grupie Edukatywni na fejsie. Ten, kto do 26 marca wrzuci najwięcej, ma szansę na wygranie laptopa gamingowego, iPhone'a 11 albo aparatu fotograficznego. Szczegóły regulaminu na grupie Edukatywni na Facebooku. A wszelkie linki do Edukatywnych, do Grarantanny oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten czas spędzony w domu będzie dla Was ciekawy, bo dużo ciekawych rzeczy można robić w domu. A właśnie, to będzie moje pytanie na koniec dla Was. Podzielcie się w komentarzem tym, co można ciekawego, kreatywnego zrobić w domu, żeby uniknąć nudy. Co Wy robicie? Jestem bardzo ciekaw, jak spędzacie swoją kwarantannę, grarantannę. Ha! A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie lajka, subujcie ten kanał, jeżeli Wam się to podobało i chcecie tego więcej. I do następnego razu. Dzięki, trzymajcie się, cześć!